Trzeci mecz kontrolny w ramach letnich przygotowań do sezonu dwa tysiące dziesiątego dwa tysiące jedenastego trzeciej ligi rozegrali w sobotę w Skierniewicach piłkarze Radomiaka. Rywalem Zielonych była miejscowa czwartoligowa S A S Unia. Pojedynek ten miał być kolejną okazją dla testowanych piłkarzy, aby przekonać do siebie szkoleniowców Radomiaka. W zestawieniu Zielonych na pierwszą połowę, w nowej dla siebie pozycji, na prawej stronie obrony, znalazł się Szymon Kurbiel. W środku pola z defensywnym Maciejem Woźniakiem zagrał Jurij Fedosenko, a partnerem Krzysztofa Wierzby w ataku był Cezary Czpak. Od początku spotkania inicjatywę przejęli Zieloni. W ósmej minucie na indywidualną akcję zdecydował się Fedosenko. Uderzył po ziemi zza pola karnego, lecz minimalnie chybił. Trzynasta minuta i składna akcja całego zespołu. Kurbiel zagrywa do Wierzby, ten wykłada piłkę Putonowi. Potężna bomba naszego pomocnika, ale niestety tylko obok bramki. Trzydziesta trzecia minuta. Piotr Kornacki urywa się lewą stroną, ogrywa zawodnika Unii, dorzuca idealnie na głowę Wierzby, który szczupakiem posyła piłkę nad bramką. W trzydziestej piątej minucie w zamieszaniu pod bramką Unii piłka trafia pod nogi Wierzby. Ten strzela lewą nogą, ale na posterunku znajduje się bramkarz Unii. W trzydziestej szóstej minucie z dystansu golkipera Skierniewiczan próbował zaskoczyć Szymon Kurbiel, lecz i tym razem golkiper zdołał odbić piłkę. Po rzucie rożnym w trzydziestej siódmej minucie uderzał Maciej Świdzikowski, lecz i tym razem bramkarz ze Skierniewic nie dał się zaskoczyć. W końcówce pierwszej połowy z dystansu z woleja próbował Puton, ale i tym razem piłka przeleciała obok bramki. Swoje szanse mieli także gospodarze, którzy rzadko pojawiali się w okolicach pola karnego Zielonych, lecz i po uderzeniach Skierniewiczan piłka nie chciała znaleźć drogi do siatki.
Pierwsza połowa uważam, że <clears throat> jakość grania naszego była lepsza. Utrzymywaliśmy się przy piłce, ale no, to była trochę taka no, sztuka dla sztuki, bo mówię, gra się na bramki i powinniśmy więcej sytuacji sobie stworzyć, więcej grać, mówię, do przodu, no, no, na bramkę, no, tak bym powiedział, no ale mówię tutaj, jeżeli chodzi o jakość gry, o utrzymanie się przy piłce, o grę w taką, jeżeli chodzi też o indywidualne sprawy, no to, to lepiej to wyglądało.
Po zmianie stron mieliśmy za to wysyp goli. Worek z bramkami rozwiązał w sześćdziesiątej minucie Paweł Tarnowski, który ładnym półwolejem pokonał golkipera Unii. Pięć minut później ten sam zawodnik podwyższył na dwa do zera. W pojedynku sam na sam z Danielem Barzyńskim lepszy golkiper Unii, ale Tarnowski znalazł się tam, gdzie być powinien i bez problemu trafił do siatki.
Od osiemdziesiątej minuty na boisku w zasadzie grał już tylko Radomiak. W polu karnym faulowany był Dragan Galicz, a jedenastkę na gola zamienił pewnym strzałem Dawid Sala. W osiemdziesiątej trzeciej i osiemdziesiątej czwartej minucie swoje trafienia dorzucił również serbski napastnik. Najpierw wykorzystał on prezent od obrońcy Unii, który wybił piłkę wprost pod nogi Galicza, a chwilę później zamknął wrzutkę Dawida Dumańskiego strzałem głową. W osiemdziesiątej ósmej minucie na strzał zza pola karnego zdecydował się Patryk Zięba i tym samym trafiając do siatki strzelił szóstą bramkę dla Zielonych, ustalając końcowy rezultat pojedynku. Unia Skierniewice Radomiak jeden do sześciu.
Może jakość gry trochę się spadła, więcej strat, więcej niedokładności, jakieś błędy takie, e, mówię, indywidualne, e, ale strzeliliśmy bramki. No, a chodzi tutaj, gra się na bramki i, i o to chodzi, no ale e, musimy, mówię, popracować tutaj nad, e, jeżeli chodzi o, o tą pierwszą część, która grała, mówię, jakość gry dosyć wysoka, tylko mówię, no, trzeba zgrywać już, e, trzeba pewne rzeczy ćwiczyć e, i, i uważam, że będzie, będzie lepiej.